Daj Lali am. Lali, gdzie jest Lala? W wózeczku. Daj Lali am. Am, am, am. Teraz a, no buźki, no daj buźki Lali. Oj, oj, oj. I teraz a trzeba zrobić Lali. Powozić trzeba laleczkę. A, no ślicznie. A Lala pójdzie spać, tak? No, powoź Lalę. Daj jej am jeszcze. Am i buźki. Powiedz, idź już spać, Lala. A. Pięknie. Zrób papa. Buźkę poślij.